No, co? Eee. Gotów. Dingmy.
Vehicle destroyed.
No wysadził mnie kutek. Kutas. Kurde, ale to było dość mocno ryzykowne. Siemano wszystkim, <clears throat> z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale na kanale z World of Tanks Blitz. Dlaczego nagrywam ten film? I nie, jak widać, jestem nie, najba- nie jestem przesunięty najbardziej w prawo. Ponieważ Su sto Y to nie jest e, pojazd, który, o, który jest tematem dzisiejszego materiału, który nie jest dzisiejszym tematem materiału, natomiast jest też pewna jest pewna nowość w World of Tanks Blitz. Coś, co częściowo już weszło do wota na zwykłego, w sensie wota kon-, nie, nie konsolowego, tylko wota pecetowego. Jest część z tego już na wocie pecetowym, z tym, że w jednej części. Tak wiem, mówię dość zagadkowo na chwilę obecną. Natomiast specjalnie to udaję, znaczy specjalnie tak mówię. Czy będę miał bicie na tego leoparda? Nie, on jest za tym, za niego za górą, to ja nie mam bicia na niego. Dupa. Oj. Ej, palec je. Palec je. Boże Portuszyn. A to jest kap, tak swoją drogą. No pasuj się przejść, kuźwa. Durnie. O fuck, tam jest sto y. Tam jest sto y. Bdzią. pięćset piętnaście. Melkolpo. Nie chcę się spalić. Nie, to nie jest Melkolpo, to nie, Melkolpo nie jest tematem dzisiejszego materiału. Melkolpo w, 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 w Blitz. Przynajmniej nie zauważyłem, żeby to było. W Wot Blitz. Nie obniży działa gostek. pięćset sześćdziesiąt. Sztug. A, sto y już nie żyje. W sensie od nich jest sto y już nie żyje. Pomoc w zajęciu. A wyjadę na sztuga. Spróbuję wyjechać na, na sztuga. Bo nie wiem, gdzie on jest. On tu stoi. Tylko on nie ma na hita i ja mam go na hita. Ale nie celuje gość tego we mnie. No, co?
Eee. Gotów! <laughs> To była ładna akcja. <laughs> Nie zabiłem go strony, to go stron... Znaczy nie zabiłem go. Tak, tak, to go nie za... to go zataranowałem. Ciekawe ile mam damage, bo to się nie wyświetla normalnie w Blitzie. Eee, tu jest. Przyspieszyć sobie do ładu ładowania działa. O shit. Kurde, nie trafiłem. Jest jeszcze jeden light. No nie, zabrał mi go. To za menda. Jeszcze niedługo planuję nagrać Overwatcha z powrotem. Gdzie ten light jest? No za górą stoi. No, eee, fuck, obróć się. Ten M T dwadzieścia pięć za chwilę powinien wyjechać, aczkolwiek mogę się mylić. Wyjedzie z lewej albo z prawej, albo nie wyjedzie, bo kogoś się zabije w Leopardzie. O, ładnie się prezentuje. Duży kaliber dostałem. Proszę. Tematem dzisiejszego materiału jest to.
Ladies and gentlemen, welcome to the European Nation Arena. Meet the Tier one Finnish tank. That is what composure and cold calculation look like. Further along the branch sit two Polish brothers in arms. These pals always work side by side. Continuing onward, two tiers higher, we see the formidable Swedes. Now that's what we call Viking strength. Rounding out the European branch are the Italians, led by their captain. Each competitor has its own style, and together they form the European nation. World of Tanks Blitz. Lead the united team to victory.
Dokładnie, jak widzieliście na filmiku e, było, była informacja, że jest właśnie e, nacja europejska weszła w, do WOT Blitz. Na sześć tysięcy kredytów. Serio? Pamiętam, że gdzieś tu się dostawało kontenery. Jeżeli chodzi o narodowość europejską, to prezentuje się to w następujący sposób. dziesięć T, wykres F. Później jest dziesięć T P. Zbadaj poprzednie moduły. Co? To ma niewybadane moduły wszystkie? No, ma niewybadane wszystkie moduły. Badaj. Badaj.
Badaj. No badaj. Wstecz. Chcę jak najszybciej dojść dalej. siedemset pięćdziesiąt, czyli zasadniczo mógłbym trójkę odblokować. Mogę już polskie czternaście T P odblokować. Lago, czyli Szwecja, czyli jest to... Szwecja jest... Znaczy Pola, Polska jest przy tym, przy... E, w drzewku tym, w którym jest... E, który, drzew, Szwecja jest w tym, w którym jest Polska. Może tak ujmę. Okej, jak widać jest tu na flaga Polska. Nie pamiętam co prawda co to było za wcze wcześniej za flaga. W poprzednim pojeździe. Ja sobie zmienię tutaj na golda trochę. Move out. Nie wiem dlaczego na polskim jest move out, skoro to jest po angielsku, a nie po polskiemu. Po angielsku, a nie po polskiemu. Hmm. Jeszcze tak swoją drogą... O, mam jeszcze ten karabinek maszynowy, widzę. Ale to siedem sekund ładuje. Cholera jasne. Coś wykryte zostało, tam jest gostek. B T, B T siedem. Hmm. Another of that shit. Kiedy, kiedy, kiedy tam, tak. Polski język, trudny język. Znaczy to w zasadzie to nie jest Polska, ale... Ej, coś... Polak coś odbije, widzę. That one didn't go through. Nie wiem dlaczego jest to po angielskiemu, skoro to jest po, po polski czołg. Polskiej produkcji. Ja swoją drogą ostatnio rozmawiałem z Nikolasem siedem siedem pod, trzy siedem podłoga trzy. Pozdrawiam, Nikolas. Że w War Thunderze mogliby też dodać polskie czołgi, mimo że my nie mieliśmy e, nie mieliśmy za bardzo czołgów własnej produkcji, my mieliśmy przejęte... Oh fuck. Help! Help! Jestem tu sam na dwóch! Kuźwa! No, ginę. O, jednak może przeżyję. Ten nie trafił. Nie przebiłem go? Nie, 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 Nej, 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 still alive. Ała. Oj.
Tam jest ten typek. Tylko że gość się wycofał. I nie mam bicia na niego. Nej! Dingme! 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 Ała! Nie dingłeś się. Miałeś się dingnąć. Kurwa. Zanim się zacznie ta bitwa, chciałbym wam pokazać jedną rzecz. Yy, kupiłem sobie rudego. I wiem, że jakość filmu, którą zobaczycie za chwilę, będzie słaba, ale jest to nagrana kamerką telefonu, więc dlatego jest słaba jakość. Ale teraz, no zobaczcie sobie, a ja będę czekał w kolejce do bitwy. Widzę, że niektórzy z przeciwników już mają lago. <clears throat> Nie wiem co prawda kiedy weszła nacja europejska. Jak swoją drogą w World of War, jeżeli w wocie już są tego typu pojazdy, czyli Szwecja, znaczy w wocie zwykłym, czyli Szwecja i Polska na przykład, e, to dlaczego w... Znaczy i teraz jeszcze w World of Tanks Blitz też jest? To, przepraszam, to dlaczego w World of Warships nie ma jeszcze nacji europejskiej? Bo polskiej to na pewno nie będzie, bo nie mamy okrętów. E, natomiast jest błyskawica, już jest w drzewku europejskim. Weszła Francja. Suń się Su sto. Znaczy Su osiem. Dobra, mam spota i tu jedzie P Z cztery D. Znaczy generalnie jedzie. No stoi za kamieniem, a nie jedzie. I nie wiem czego tak chce zrobić. Tak naprawdę. Za sto? Ty mnie za sto, ja cię za osiemdziesiąt? What the hell? Zresztą to jak ty się wbijesz, zacznijmy od tego. Powinieneś się dingnąć. Ja mam... I have strong armor. No fuck, ty się przecież przywiózł za każdym razem, really? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, aczkolwiek na wot Blitz yy, Matylda to jest czołg ciężki, a nie średni, tak jak na wocie zwykłym. Panie Empire, he! Nie w tę stronę, w drugą stronę miało być.
Co? Coś. Jedzie tutaj. Gostek chce mnie objechać chyba. Tak mi się wydaje. Albo on nie ma tego krótkiego działa, on ma to dłuższe, dłuższe, nie trafiłem. Ja go chcę uciec. Nej, fuck off, kurwa. Dziś. Gdzie mam czołg? Tu mam czołg. A! What the hell? Ty we mnie? Olicieriga! No Matyldy to ja na pewno nie przebiję. Okej, jak widzieliście, ulepszyłem sobie wieżę. O, toksyczny. Gra w coś. Secret Library, Library, Secret Library. Ten ma stakową wieżę, ja mam już ulepszoną. Natomiast Gostek chyba ma to samo działo co ja dalej. Standardowo jestem na mapie y, Mirage. S'il vous plaît, Mirage. To niestety nie sprawdzę. Y, nie sprawdzę tabulatorem nazwy mapy, tak jak w wocie zwykłym. Ponieważ nie da się. Jak wciskam tabulator, to po prostu się to po prostu się wysuwają te boczne mm, boczne panele. Tam ktoś kapuje. I I can made it! I could made it! Panzer B. Nie, P Z trzy, sorry. Nie, run! Dobra, e, to było głupie. To co ja zrobiłem? Nej, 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 jeszcze ten tu. Jak to nie weszło? No i przenika przez niego. What the fuck? Przez typa przenika. Net one ricochet! Tam jest steward. What? Czego ja cię nie widziałem wcześniej? We get 'em! Te dźwięki w ogóle, what the fuck. A, dingłeś się. Teraz stój na gąsce. Gostek. Nie. Nej, ding me, ding me, ding me.
No wysadził mnie kutek. Kutas. Sibachty, jesteśmy w kolejnej bitwie na stole czterdzieści. Mam na wocie zwykłym oraz na wocie tutaj mam właśnie S A czterdzieści i S A czterdzieści nie jest to aż taka kupa, jak niektórzy niektórzy uważają. Aczkolwiek no fakt faktem jest mułowaty i jest słaby, jeżeli chodzi o wychył działa na boki. Bo na boki mogę tak i mogę tak. Znaczy o, to będzie lepiej widać. No, jest to kupa częściowa, ale nie aż tak jak niektórzy uważali. Uważali ją tak, uważali ją. To jest maksymalny mój wychył działa. No, ee, w tą stronę. No to gościu za burkiem. Zobaczymy, ile ja stałem czterdzieści jestem w stanie przeżyć na frontline. O ile mogę tak to ująć. W sensie na pierwszej linii. Czy ja mogę w ogóle zadać obrażenie sojusznikowi, czy to tak jak na wodzie zwykłym jest powyłączane? Bo nie wiem. O! No hecerałkę posuń dupę. A ty nie stoisz tu. Hello! dwadzieścia osiem. Really? Dostał gostek. To ja się odbiłem od niego? What the fuck? Jaki wojsk? What the fuck? Łycie! Tam jest Matylda z prawej, au. Kurde, na gąskę. Na gąskę przyjął. Nej, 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 fuck off. Run! Nie. No co? Nie przebiłem go od boku. No w sumie ja gram na burzących gram, no ale... Z tyłu mam na Matyldę na dupie. Gostek się wystawi zaraz. Jestem ufy. Nej! Fuck off. Nej, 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 nej. O kurde. Nej! Żuliciw. I Żuliciw zginęło. Dajcie mi znać w prawym górnym rogu, czy chcecie mieć, bo ten, ten WOTBlitz jest nagrywany na komputerze. Dajcie mi w prawym górnym rogu ekranu macie ankietę, e, czy chcielibyście mieć WOTBlitz, ale na e, nagrywane z telefonu. Bo jest taka możliwość, bo mam nagrywarkę.
Ej, to ma dwie pestki? Ej, ała! Na wocie sekundy ma pięć pocisków, a nie cztery. A nie trzy, a nie dwie. Hilfe! I need help! A, nie wiem od czegoś. A, już dobra, już nie. We hit them hard! Ten, ten, ała! Wiedziałem, że gość tak we mnie będzie celował, ja ładuję. Dlatego nie, nie wyjeżdżałem. Kurde, szkoda, że to mam tylko dwa, pest, dwie, dwa pestki. Jak któryś się wystawi... No Stewart zasłoniesz, znaczy cruiser. Trafiłem jednym pociskiem. Kurde, ale to było dość mocno ryzykowne. Kurde, jaki ten materiał jest mocno pocięty. Tak swoją drogą. Jeszcze mam yy, kilka materiałów do zrobienia. Dla was to będzie kilka dni, a dla mnie to będzie, podejrzewam, że w jeden dzień będę musiał to zrobić wszystko. Na szczęście, że jedenastego listopada, bo ja to nagrywam dziesiątego. Całe szczęście, że jedenasty jest wolny. W ogóle sobie zobaczymy jeszcze, yy, czy mogę odblokować moduły. Jeszcze jedna ankieta jest w prawym, dole, w prawym górnym rogu. Czy chcielibyście, żebym e, rozegrał bitwę tymi pierwszymi, pierwszy i drugi tier nacji europejskiej w WoT Blitz? Jeżeli tak, no to po prostu zaznaczcie tak, jak nie, to nie. Ja to jadę sam, kuźwa. Tak swoją drogą w tabeli u nas jest, e, u nas w tabeli jest gostek e, o niku Tiger Rozwalacz, znaczy Tygrys Rozwalacz. O fuck, ale tam jest, oh shit. Dobra, odwrót, odwrót. Odwrót, to jest, oni tu wszyscy pojechali, help! Kuźwa. Zasłoń mnie! Zasłoń mnie! No, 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 no. Ej, ała. Potrzebuję sobie uciec jakoś. Jak najszybciej od nich. Tam jest cruiser. No to oni pojechali wszyscy na prawo. Spróbuję ich objechać, nie wiem, czy mi się to uda, aczkolwiek... O, B T siedem. A ten skąd się tu wziął?
No pokaż się. Eee. We hit them hard. O, już jest koniec odcinka, to jest ostatnia bitwa na odcinek. Miałem ustawiony sobie timer na zegarku. No i kto ci pomoże tam, gostek? Kto ci pomoże? No ja. Ho, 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 ho. Dobra, przyznam, to było głupie. Ej, celowałem w Polaka, ten... Się napatoczył. Kuźwa. Póki ten z tyłu we mnie nie celuje, to ja w niego też nie celuję. Zaczynasz we mnie celować. Ty masz więcej H P ode mnie i to dużo więcej ode mnie. Ała! Ała! Hilfe! O, B to się... B dwa, B jeden to się. Eh. Oh shit. I'm reloading! Help! Kurwa nie działa, help! Help! Kurwa. To jest ich za dużo, oni pojechali, pojechało ich tu za dużo. No. Także jeśli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Do usłyszenia w następnym materiale. Na razie. No i cześć!